Dzień dobry Państwu. Otwieram pięćdziesiątą piątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Choczewo, zwołaną na wniosek wójta Gminy Choczewo. Stwierdzam prawomocność obrad obecnych radnych czternaście, na nieobecny pan radny Michał Zielaskiewicz. Przedstawiam proponowany porządek sesji na dziś. Punkt pierwszy. Otwarcie i przedstawienie porządku obrad. Dwa. Projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Trzy. Projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi wejherowskiemu na realizację zadania pod nazwą rozbudowa drogi powiatowej numer czternaście dwadzieścia siedem G Osetnik Sasino poprzez budowę ciągu pieszo-rowerowego o długości około dwa przecinek sześć kilometra na terenie gminy Choczewo. Cztery. Projekt uchwały w sprawie przyjęcia darowizny na rzecz gminy Choczewo. Pięć. Zakończenie sesji. Czy są wnioski o zmianę porządku obrad? Proszę Pani Bożena Rewa.
Chcielibyśmy wnioskować o zdjęcie punktu trzeciego i punktu czwartego, ponieważ nie odbyły się komisje, jest to sesja nadzwyczajna. Zostaliśmy poinformowani o tych uchwałach wczoraj i tutaj, jeżeli wnioskodawca wyrazi zgodę, chcielibyśmy zdjąć te dwa punkty.
Tak, jeśli to jest sesja nadzwyczajna, wymagana jest zgoda wnioskodawcy, czy, czy wnioskodawca wyraża zgodę na...
Tak, zgadzam się.
Dziękuję bardzo. Tym niemniej trzeba przegłosować. Punkt trzeci. Poddaję pod głosowanie, czy kto jest z Państwa radnych za przyjęciem wniosku o usunięcie z porządku obrad punktu trzeciego projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi wejherowskiemu na realizację zadania pod nazwą rozbudowa drogi powiatowej numer czternaście dwadzieścia siedem G Osetnik Sasino poprzez budowę ciągu pieszo-rowerowego o długości około dwa przecinek sześć kilometra na terenie gminy Choczewa. Proszę podnieść rękę. Wydaje mi się, że wszyscy. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto jest, kto, kto się wstrzymał? Nie ma. Stwierdzam, że wniosek został przyjęty. Podobnie poddaję pod głosowanie punkt czwarty. Kto jest z Państwa radnych za przyjęciem wniosku o usunięcie z porządku obrad punktu czwartego projekt, projektu uchwały w sprawie przyjęcia darowizny na rzecz gminy Choczewo? Proszę podnieść rękę. Też wydaje mi się, że wszyscy. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie ma. Stwierdzam, że wniosek też został przyjęty. Czy są jeszcze jakieś inne wnioski w sprawie porządku? Nie ma. Dziękuję. Zatem y, porządek jest następujący. Y, porządek wygląda następująco. Usuwamy z porządku punkt trzeci i czwarty. Punkt piąty staje się punktem trzecim. Y, przechodzimy zatem do punktu drugiego. Projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Panią skarbnik poproszę.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rada, w projekcie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty drugi rok po stronie dochodów i wydatków planowane jest wprowadzenie kwoty pięćset czterdzieści pięć tysięcy siedemset złotych. Są to środki z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście na wypłatę rekompensat dla przedsiębiorstw energetycznych oraz wypłatę dodatków dla gospodarstw domowych i dla podmiotów wrażliwych za, za październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Pan Marek Maćkowiak, proszę.
Mam takie pytanie. Przyjmujemy pięćset czterdzieści pięć siedemset, wydatkujemy pięćset czterdzieści siedem. tysiąc trzysta dokładamy, tak?
Nie, pięćset czterdzieści pięć siedemset. Ustala się dochody budżetu gminy, zwiększenie o pięćset czterdzieści pięć siedemset i zwiększenie wydatków też pięćset czterdzieści pięć siedemset.
Wydaje mi się, że pan Marek miał, ma rację. Tam też zauważyłem niezgodność chyba. Proszę jeszcze, proszę jeszcze sprawdzić.
Tak. Aż liczę na kalkulatorze.
W załącznikach obu mam pięćset czterdzieści pięć siedemset.
No to, taka matematyczna niezgodność jakby wychodzi. Może właśnie wymaga wyjaśnienia.
W załączniku o, do, o dochodach yy, osiemset pięćdziesiąt trzy.
To jest
pięćset trzydzieści sześć.
W uzasadnieniu błąd pisarski. Tak, to jest omyłka pisarska. Tak.
Tak, teraz, tak?
W uzasadnieniu w uzasadnieniu jest omyłka pisarska.
Proszę Państwa, proszę o skupienie.
W uzasadnieniu jest omyłka pisarska. Powinno być zwiększenie sto dwa tysiące oraz czterysta czterdzieści trzy tysiące. Tutaj w drugiej kwocie dla gospodarstw domowych nie zostały ujęte koszty obsługi. Natomiast w załączniku o dochodach i wydatkach jest łącznie kwota pięćset czterdzieści pięć tysięcy siedemset.
Chciałabym prosić o zgodę na skorygowanie omyłki pisarskiej.
Tak? Tak, rozumiemy wszyscy? W uzasadnieniu, nie w samej uchwale, jest taki, taki błąd matematyczny.
Tylko, tylko w tekście uzasadnienia jest omyłka pisarska.
Omyłka pisarska, tak. Ja poproszę tą.
Czyli będzie czterysta czterdzieści trzy siedemset, tak?
Łącznie jest pięćset czterdzieści pięć tysięcy siedemset. Taką kwotę Urząd Gminy otrzymał i taką kwotę, taka kwota zostanie wydatkowana. Z podziałem na gospodarstwa domowe i podmioty wrażliwe.
Mhm. Ale czy możemy sformułować, jak ten tekst miałby tam brzmieć, uzasadnienie?
Dobrze, już poprawiam.
Ta pierwsza część na pewno dobrze, tak? Natomiast ta druga.
Zwiększa się budżet gminy po stronie dochodów i wydatków o kwotę pięćset czterdzieści pięć tysięcy siedemset tytułem środków otrzymanych z Funduszu Przeciwdziałania COVID. Zwiększenie przeznacza się na wypłatę rekompensat dla przedsiębiorstw energetycznych, o których mowa w artykule trzy ustęp dwa, dodatków dla podmiotów wrażliwych, kwota sto dwa tysiące i dodatków dla gospodarstw domowych. I tu jest omyłka pisarska, powinna być kwota czterysta czterdzieści trzy tysiące siedemset złotych.
Dobrze, teraz, teraz rozumiemy, dziękuję. Dla formalności przegłosujemy, kto z Państwa jest za przyjęciem tej poprawki. Ręcznie głosujemy. Widzę, że wszyscy. Kto jest przeciw? Nie ma. Kto się wstrzymał? Nie ma. Dziękuję. Stwierdzam, że poprawka została przyjęta. Czy są jeszcze jakieś głosy w dyskusji nad tą uchwałą? Jeśli nie ma, to proszę o odczytanie treści nagłówka uchwały.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Dziękuję bardzo. I przechodzimy do głosowania, tym razem elektronicznie. Kto z Państwa radnych jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał?
Ja będę ręcznie głosowała.
Dobrze, to za chwilkę.
S M.
dwanaście głosów oddano już, więc można podsumować. dwanaście głosów jest elektronicznie oddanych za. Pani Sylwia Kropielnik. Pani Sylwię za. Tak, czyli czternaście głosów jest za, bez głosów wstrzymujących się, bez przeciwnych. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Na tym wyczerpaliśmy porządek dzisiejszej sesji. Zamykam pięćdziesiątą piątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Choczewo. Dziękuję bardzo za udział.
Jak to mówili, beze mnie nie pojadą.
Na szybko rano.
Planujmy dwudziestego pierwszego.
Nie dam ci teraz, bo ja nie mam portfela przy sobie. Chyba że masz terminal.
Ja mogę
No dobra.
Bo ja zbieram po dziesięć złotych, bo wczoraj robiliśmy dla dzieci
No.
Nie mam, ja mam kartę, mogę kartę.
Ale dobra.